I cześć, witam bardzo serdecznie, jestem Magic, witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w Dawn of War. Kontynuujemy sobie budowy i takie pierdoły.
I exist to serve.
Bo tych typów, tego typu już kasuję. <clears throat> Tego zaraz też skasuję, bo zrobię sobie dodatkowo oddział marinów dzięki temu. Jest to lepsza opcja, nasza armia już jest gotowa. Czekamy tylko, aż on tu zbuduje.
I have awoken.
<clears throat> Kurde. Bo tu mamy już te przygotowane. By je pozrzucać. To je sobie zrzucę od razu i upgrade im zrobię.
Deep striking. Command me.
Tu jest zwykły dreadnought.
Moving out. At last, back to war.
Tu jest dreadnought wsparcia.
I am the instrument of his will.
Tu się robi jeszcze jeden dreadnought. Tu się robi zwykły czy dreadnought wsparcia? Dreadnought i dreadnought wsparcia jeden. Ty wypierdalasz.
Marine squad deployed.
I have awoken.
Yes, my lord. Orders received.
Okej.
We stand ready. Orders received.
Robimy tak.
Stay vigilant, brothers.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Mamy kolejnego dreadnoughta.
By his word.
Damy ci broń do walki przeciwko... Albo nie, damy ci kurde działo szturmowe.
By his word. I have awoken. At last, back to war.
No okej, tu się zrobił kolejny dreadnought. To zrzucamy go.
Behind enemy lines! Command me. At last, back to war.
A damy mu, żeby ten miał trochę przeciwko pojazdom laserówkę.
Crush those who stand before me.
Okej. Oddział marinów jest gotowy. Jeszcze nie. Dobra, nasze jednostki są gotowe raczej. Możemy ruszać.
I am the instrument of his will.
Cleanse, purge, kill.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Do przodu idziemy.
Yes, my lord.
It is better to die for the Emperor.
Jak się nie zabagują gówniaki.
I have live for yourself.
Dobra, tutaj. O, limit pojazdów osiągnięty.
Taking heavy fire.
I am the instrument of his will. It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Napylać w to.
I am prepared.
Ech.
Strength is our shield.
He who stands with me shall be my brother.
Posterunek nasłuchowy. Zdrajca Isador. No tu coś jest.
At last, back to war.
For the glory of the Imperium.
Okej.
Attacking as ordered. Initiating attack protocol 20.
Cele. Zabij zdrajcę. Okej.
For the glory of the Imperium.
I am the instrument of his will. Moving out. Command me.
Cleanse.
O, idziemy tutaj, dawać, dawać.
Stay vigilant, brothers.
O, zrespił se demona, super.
The enemies of the Imperium.
At last, back to war.
Walk softly.
Napylać w to gówno, tu jeszcze zostały... A, Terminatorzy oczywiście najważniejsze jednostki nie polazły. Bo po co?
Yes.
Ech, masakra.
I am the instrument of his will. I am ready to serve again.
He who stands with me shall be my brother.
Your will.
Chyba zabity.
It shall be a glorious one for the Imperium.
Mięsko Syliasz, nie? Bo nie mogę wydać tego, rozkazu ataku. Nie, no nie ma. To idziemy do przodu.
Moving out. Weapons at ready. It is time. Onward to glory!
My aim shall not falter. I am ready to pass judgment.
Wypadł Space Marine. Znaczy wrodzy Space Marine.
I am ready to serve again. Command me.
Nie ma ucieczki przed kurde tym. Ziomeczki Plox. Nie zhandlujecie nas. No nie taką armię.
To war. Even in death I still serve. At last, back to war. It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Pięknie.
I am prepared. No one will stop us.
Kultyści. Krąg ofiarny.
It is better to die for the Emperor than live for yourself. It is better to die for the Emperor than live for yourself. I am ready to serve again.
Wjeżdżamy tutaj.
I am ready to serve again.
I am prepared.
O, jest i kronikarz.
Command me.
Attacking as ordered.
Napylać w niego. Czym się tylko da.
We are the Emperor's chosen.
Tak.
We shall know no fear.
At last,
Bo wy tymczasem będziecie chodzić i napierdzielać. Tak, dobra, umarł.
by his glorious name. At last, back to war.
Orders received, brother.
Wy macie inną robotę niż szukać tych pedałów. Gdzieś tu jest chyba po prostu główna baza tylko.
Fear denies faith.
Nie, tam jeszcze są, kurde.
Purge.
Z Felix.
I am the instrument of his will.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Do Terminatorów.
Direct us.
Faith is eternal.
At your command.
Zabijcie tego typa, to jest ich niby dreadnought, tak?
Heresy grows from idleness.
At last, back to war.
None can stand before the Inquisition.
Faith is eternal.
Chyba napylać i idziemy.
Moving out. Fall back and regroup! We will crush the enemies of the Imperium.
Command me.
Chciałem, żeby oni się odnawiali, zaznaczyć, tylko że mi się porozpierdzielały te drużyny na milion miejsc.
Agree.
At last,
Tu se dreadnought został w ogóle na wyjebce.
even in death I still serve.
Taking hits!
To me, my brothers.
Okej, to trzeba rozwalić.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Beware.
O, mamy ostrzał artyleryjski. Jak miło.
Command me, I shall end.
Gdzie jest Land Rover? Znaczy Land Korsarz.
Today the enemy shall know fear.
Dobra. Jak wam tu idzie? W miarę dobrze widzę.
They No one.
Wejdziecie tutaj sobie wyczyścić.
Are the enemies of the Emperor still drawn? Beware.
None can stand before the Inquisition.
Awaiting orders. Maintain heavy fire. Taking damage.
Today the enemy shall know fear.
I at last, back to war.
Dobra.
Tactical retreat.
Retreat.
Maintain attack formation.
Command me.
Świątynia chaosu.
Stand before the Inquisition. Foul creature. In his name. For the Inquisition. For the Inquisition.
We are the Emperor's chosen. Understood.
Porozwalać to wszystko. What the fuck? Seriously? Dobra, wywalone. Najpierw trzeba tą bazę tu rozpierdolić.
I'm ready to cut the sword.
At last, back to war.
No to mnie zawsze wkurwia, nie? W tej grze.
None can stand.
Sobie biega jakiś randomowy oddzialik i ci zabiera wszystko. Tak, wyjebane baza. Dobra, mam tyle tej rekwizycji, że to mi już nawet nie robi.
I am ready to serve again.
Ever vigilant. We are the Emperor's chosen.
I am prepared.
Taking heavy fire.
No one
I am ready to serve
Zawyżynać ich.
stop us.
again.
Budynki trzeba porozwalać, to jest masakra. I tu gdzieś jeszcze muszą być oddziały.
I am ready to serve again. It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Ładnie się tu dreadnoughtów narobiło.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
I ten dreadnought odpierdala.
Fear denies faith. Returning to battle.
I am the instrument of his will. I am ready to serve again. I am ready to serve again. I am the instrument of his will.
O nie, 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 zostawić mi to.
Ever vigilant.
I am ready to serve again.
I will crush the enemy beneath my boot.
Co za gówno, nie?
Even in death I still serve.
Tu gdzieś jakieś budynki są jeszcze w takim razie.
Your order. Taking weapons at ready. It is time.
Tu porozwalać. Wy tą splugawioną świątynię napierdzielacie 5 lat, ale prawie gotowe. Jeszcze po prawej pewnie będą. Cholerne gówniaki. A właśnie, tu są jeszcze generatory.
Taking damage. We stand ready.
At last, back to war.
Weapons at ready.
Tu jeszcze coś zostało.
Taking damage.
Command me.
The judgment is at hand. I shall crush you beneath my inquisitorial boot.
At last, back to war. Fate is eternal.
Co to jest? Raptor, aha.
Yes?
Się rozplęgli po całym tym. No skąd ich tylu się tu bierze?
For the Emperor.
No tu jeszcze jest kult maszyn. Wrogi.
I am prepared. I will crush the enemy beneath my boot.
Wypierdalać mi.
I am the instrument of his will. Take me into battle.
We are the Emperor's chosen.
Zabierzcie im to.
I am ready to serve.
Ten dreadnought tutaj kurde za wolno bije, oni się cały czas ten leczą, więc...
Even in death I still serve.
Przypał.
Direct us to the
Dobra. O, trochę mi dreadnoughtów skasowało. Produkuj tego w opór, ziomek. Who give a fuck.
Direct us to the enemy.
Beware.
No tu pewnie jeszcze tego, no jeszcze tu są te. Gówno, czas żmudne wybijanie tych budynków.
At last, back to war.
Taking damage.
Take me into battle. Burn, heretic! I will be there soon.
Chyba podejście tutaj.
Heavy fire. We are the Emperor's chosen. We stand ready. Onward to glory!
Okej, pyk.
Yes, my lord.
I have awoken.
No, trzeba to powyżynać wszystko, dobra, budynki rozwalone tutaj. Trzeba teraz przeskanować, czy nic tu więcej nie ma.
We are united his service.
Yes, my lord. Ever vigilant.
Chyba zajedź tutaj, ziomeczku.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Natura czy już jest czysto, chociaż tutaj się respi tego gówna dużo.
I am the instrument of his will.
No to jest podejrzane.
I shall not fail. For the Emperor.
O, stąd gdzieś przyłażą.
My aim shall not falter.
I am ready to serve again.
Czyli gdzieś tam musi być jakaś baza.
Confirmed. Follow my lead.
To musi być.
I have awoken.
Idziemy tutaj. <laughs> Biegną za tymi. Kappa, nie? Nieźle.
Deep striking.
I am ready for mass judgment.
No to jest następna baza, tak myślałem.
At last, back to war.
What's your order?
No właśnie, tu jest ten. Świątynia Chaosu.
I am ready to serve again.
Faith is our shield.
Command me.
One broken!
No tu rozwalone wszystko tak. Idziemy teraz tu zobaczyć.
Maintain attack formation.
Command me.
Weź im pomóż. A tu porozwalajcie wszystko. O, masakra.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
Fajne animacje tych przyzywania Space Marinów Chaosu.
Even in death I still serve.
Dobra.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Rozwalone.
Keep moving. Broken!
I am ready to pass judgment.
At last, back to war.
Returning to battle.
Bo to jest rozwalone, wyjdziecie teraz tutaj.
I have awoken.
Taking hits.
Even in death I still serve. It is better to die for the Emperor than live for yourself. Fate is eternal.
We are the Emperor's chosen.
To tylko sobie tu jedziesz i rozwalasz te gówno. I ciebie i tak nie zhandlują. Więc na easy.
Heresy grows from idleness.
None can stand before the Inquisition.
Taking heavy fire.
No i będą ich w opór kurwa produkować, więc to tam nie ma sensu tego zmieniać.
Heresy grows from idleness.
No się macie uzupełniać samodzielnie.
I am ready to serve.
Beware the alien, the mutant, the heretic.
Again. I have awoken.
No dobra, zanim ten budynek rozpierdzieli, to my zajmie mu 5 lat.
None can stand before the Inquisition.
Fate is eternal. Identifying target location.
Taking heavy fire.
I am prepared.
Bo tu powinno być już czysto, nikt nas nie atakuje, więc... No proszę bardzo, tu jeszcze mamy wrogie oddziały. Dobra, zaraz powinno być...
Awaiting orders.
Powinni się skończyć wrogowie, mam taką nadzieję.
Orders received.
Bo ile kuźwa można.
Yes, my lord. Direct us to the enemy.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Okej.
Under fire.
Even in death I still serve.
Wy tu sobie rozwalacie wszystko elegancko.
None can stand before the Inquisition.
I am the instrument of his will.
We stand ready. Commencing attack.
To kiedyś rozwalicie.
None shall stop us. Take and hold.
Dobra.
Maintain attack formation.
Porozwalać to wszystko. Tu został czołg z tym dreadnoughtem. Tu nic nie ma.
Fear the dying's faith. Cleanse, burn.
Bo to już raczej końcówka, bo już nigdzie wrogowie się nie szwędają, więc...
Praise the Emperor.
I am ready to serve.
Wyrżnęliśmy chyba wszystko.
Again.
Ech. Masakra. Czy misja niespecjalnie trudna, tylko męcząca. Trzeba biegać, to wybijać wszystko. No, mieliśmy dużo czasu, żeby się przygotować, bo tam 20 tysięcy rekwizycji. Easy katka, nie?
I am ready to pass judgment.
Więc mogłem się przygotować jeszcze dłużej, nie było sensu, już wymaksowana armia, pyk, wchodzimy, niszczymy.
I am prepared.
Po prostu.
Is eternal.
Follow me into battle.
To jest chyba ostatni budynek, nie? Taką mam nadzieję, chyba że muszę porozwalać też te
Even in death I still serve.
posterunki nasłuchowe. Cele. Zniszcz. Niszczcie wszystkie. O, dobra, super.
Faith is eternal.
No oczywiście, że będę musiał szukać i rozwalać te wszystkie gówno.
For the Emperor.
Ech.
Today the enemy shall know fear.
Bo już żadnych budynków nie ma. Wszystkie porozwalam, jeszcze te punkty nasłuchowe to. A co wy odpieprzacie, ja dygam.
Walk softly and carry a big gun.
Za debile.
Orders received.
Masakra. No ruszcie dupę.
Weapons at ready. It is time.
None can stand before the Inquisition.
We stand ready.
Jezus Maria. Prawda, masakra.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Taking damage. Faith is our shield.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Taking damage.
Dobra.
Praise the Emperor.
Tutaj.
I shall not fail.
Rozpierdolcie to.
We stand ready. Heresy grows from idleness. Stay vigilant, brothers.
Gdzie te punkty muszę też powstrzymać, dobra, przy okazji.
Cleanse, purge, kill.
Even in death I still serve.
At your command.
Przyjmujcie te punkty.
I am the instrument of his will.
No okej.
It is better to die for the Emperor than live for yourself. Moving out.
Masakra. Nienawidzę takich właśnie rzeczy w miejscach. Rozpierdol wszystkie budynki. 5 lat to potem trwa.
Defending objective.
At last, back to war.
We are the Emperor's chosen.
Zabierzcie to.
We stand ready.
Zabierzcie to.
Even in death I still serve.
Position secure.
To jest jeszcze jakaś baza wroga.
I am ready to serve, again.
Taking hits.
Command me.
Okej.
At your command. Enemy is attacking. Cleanse, purge, kill.
Zobaczymy, że tu jeszcze tylko trzy wystarczy. A tu jeszcze jest baza wroga, dobra.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
To wiele wyjaśnia. Tu się cholery schowały.
I am ready to serve, again.
Walk softly. Carry a big gun.
Captain.
Myślę, że punkty na suchowe to wbite ma, ale przy okazji już się rozwalę, jak tu jestem.
Heresy grows from idleness.
Przejmujcie to.
Faith is eternal.
Dobra.
Faith is eternal. Faith is eternal.
I am prepared.
For the Emperor!
I shall crush you beneath my inquisitorial boot.
Rozwalać to. I to chyba będzie wszystko już, mam nadzieję.
Walk softly.
And carry a big gun.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Co, ułatwimy życie tym ostrzałem orbitalnym? Dobra, pięknie.
Taking heavy fire!
Command me. Faith is eternal. I have waited long for this day.
Walk softly.
Okej, napierdzielać. Może to już końcówka, mam nadzieję. Niestety nie.
At last, back to war. Command me.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
Fear denies faith. We stand ready. Stay vigilant, brothers. What is your order? We are the Emperor's chosen.
I to nie jest podświetlone, które punkty są moje, które są wrogie.
Cleanse, purge, kill!
I to jest wkurwiające.
Ever vigilant.
Pod tym względem ta gra jest ułomna. Jak cholera.
Maintain attack formation.
Może ja relikt muszę przejąć, to każę im przejść, iść po relikt.
Strategic point identified.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Heresy grows from idleness.
Command me. I will purge the unclean. Even in death I still serve.
Bo tu już nie ma więcej wojsk chaosu.
Take me into battle.
Nigdzie chyba.
I am the
Captain.
Patrz, jakie geniusne.
instrument of his will.
Patrz, fajny in the nutshell, kurde.
For the Emperor!
By his word.
What is your order?
A toście przejęli.
Fear denies faith. What is your order? At your command. Understood. Onward to glory!
Weźcie tu przejąć sobie to.
At your command.
Idźcie przejąć to.
Objective acquired.
Command me.
Już nigdzie wrogów nie ma. No cholery jasnej.
I am the instrument of his will.
No może ewentualnie tutaj mogą być, ale myślę, że nie.
At last, back to war. Securing objective.
What would you have me do?
Securing objective.
Follow my lead.
What is your order? Objective acquired.
I am the instrument of his will.
No nie, tu już wrogów nie ma. To co ja mam teraz zrobić? What the fuck?
Direct us to the enemy.
We stand ready. Yes, my lord.
No to ten relikt chodzi czy coś.
Understood.
To cholera czasami wiadomo.
What is your order? Maintain attack formation.
Czy to przejmie. Znaczy moje no mają ten, jakby mgłę wojny rozpraszają.
Fear denies faith. We stand ready.
No ale styl.
Beware the alien, the heretic.
Gównianie to tak trochę widać.
Yes, my lord.
I am the instrument of his will.
No to nie mogę oczywiście przenosić, podnosić, bo po co?
I am ready to serve again.
The area is secure. Faith is our shield. Heresy grows from
<sighs> No nie ma tu żadnych wrogów wcale. Zniszcz wszystkie siły chaosu. Gdzieś latają mi jedne raptory i będę musiał je znaleźć. Bo chyba to ten relikt chodziło.
securing objective.
Yes?
Nie.
At your command.
Dobra, w każdym razie żegnam z wami bardzo serdecznie, jeżeli coś wyciągnę bardzo szybko, wyjaśnię, co tu zrobić, to zobaczymy się już w filmiku.
Position secure.
Na razie i cześć.